Mieszkańcy Jasła i Krosna zamanifestowali solidarność z narodem ukraińskim. Wieczorem dwudziestego czwartego lutego kilkadziesiąt osób zebrało się na jasielskim rynku, aby wyrazić wsparcie dla Ukrainy.
Mam przyjaciół na Ukrainie od pięciu lat. Uczę historii. Uczę dzieci zawsze, co to jest ojczyzna i co to jest niezależność.
Co pani dzisiaj czuła, kiedy się pani dowiedziała, że Rosja jest...
O ósmej rano. Mam remont domu. Przestałam się cieszyć tym remontem. Pojechałam do domu ojca i ucałowałam opiekunkę, która jest z Ukrainy. Legalnie pracuje, bo my mamy panie, które są legalnie u nas pracują.
I co ta pani mówiła?
Że jej zięć był już w niewoli w czternastym roku i Zoja powiedziała, że poszedł wczoraj albo dzisiaj, już nie zrozumiałam do końca. Po-, powołali go. Córka została z dziećmi, a on poszedł na wojnę.
Należy być z tym narodem w wielkiej, wielkiej jedności. Trzeba im współczuć i w każ- tak jak każdy może im pomagać. Na małym poletku i na tym większym poletku. Naprawdę każdy tak jak może, bo niewiele trzeba, a to może się rozlać dalej. Każdy ma rodzinę, my mamy rodziny, oni mają rodziny. Są takimi samymi ludźmi jak my. Chcą żyć, pracować, chcą, żeby się ich dzieci kształciły. Chcą wolnej Europy, żeby mogli podróżować, żeby po prostu po ludzku żyć, tak jak my wszyscy.
Dzisiaj Ukraina, a kto dalej, trudno powiedzieć. My możemy być dokładnie w tej samej sytuacji. Wydaje się, że musimy pokazać swoją solidarność, swoją jedność i niezależnie od swoich poglądów po prostu trzymać się razem, żeby pokazać, że możemy wygrać z kimś, kto atakuje inny wolny naród.
Potrzebujemy solidarności, żeby między sobą, między przede wszystkim Polakami, ale potrzebujemy także pokazać Ukrainie, że w nich wierzymy, bo oni dzisiaj od rana walczą. Walczą, giną, walczą o swoją ziemię, o, o swoją ojczyznę. Na razie to oni. A kiedy my?
Na żółto-niebiesko podświetlony został Urząd Miasta Jasła oraz Jasielski Dom Kultury.
Miasto Jasło po stronie ukraińskiej ma dwóch partnerów, są nimi miasto Sambor i miasto Truskawiec. E, oczywiście nie tylko śledzimy wszystkie doniesienia, do jakich mamy dostęp, ale również dzisiaj służby miasta uczestniczyły w spotkaniu z wojewodą. Wiemy, że będziemy na bieżąco informowani o sytuacji i oczywiście oczekujemy na wszelkie informacje, którym będziemy się starali sprostać. W dniu jutrzejszym burmistrz miasta Jasła Ryszard Pabian prześle do władz tych miast, które wcześniej wspomniałam, list wsparcia.
Podobna manifestacja odbyła się na krośnieńskim rynku. Zgromadzeni mieli ze sobą banery oraz flagi Polski, Ukrainy i Unii Europejskiej.
No za naszą granicą, bardzo niedaleko, cierpią ludzie. My na tej ziemi chodziliśmy po górach, zwiedzaliśmy Lwów, mamy tam przyjaciół, znajomych, rodziny, ludzi, z którymi współpracujemy, również firmy krośnieńskie tam zainwestowały. I solidaryzujemy się z ich cierpieniem, bo wobec zbrodni wojennej, wobec takiego terroru, wobec braku serca, zasad, zdrowego rozsądku, niewiele możemy zrobić, jak solidaryzować się, jak wesprzeć duchowo, a być może w przyszłości również materialnie i pomocą humanitarną naszych braci z Ukrainy.
Przychodzę protestować od kilku lat i nigdy nie przypuszczałam, że taki dzień przyjdzie, kiedy będę musiała wyjść i protestować przeciwko y, Putinowi.
Nie dla wojny!